Cześć, ja jestem Łukasz. Dzisiaj mam plan na oprysk w zbożu na chwasty. Na pszenżycie mam 3 liście. Czwarte idzie. W pszenicy są dwa dobrze wykształcone. Trzeci idzie, także myślę, że można to spokojnie jechać. Chwasty są, niestety są, jest miotła. Akurat nie, to jest główny wróg mój. Miotła. No nic, trzeba będzie jechać. A tu jeszcze jakiś ziemniaczek się trafił. No, idziemy do garażu. Chlorosulfuron, legato i boxer. I teraz tak, po konsultacjach dobraliśmy w jakich dawkach. Boxera 2 litry na hektar. 2 litry boxera na hektar. Legato 200 ml na hektar. I tutaj tego środka znanego dla większości jako glean 6 gram na 1 hektar. Jest waga 15,07. Teraz to spróbuję. No i jest właśnie przykład, że najpierw glean, żeby on się nie podnosił do góry z pianą, no i dopiero później reszta środków, czyli w moim przypadku legato 200 ml na hektar i boxer 2 litry na hektar. I tutaj no jeszcze coś przy poroży się znalazło. No i się narobiło. Kurczę, ledwo, znaczy ledwo, i tak nie mogę stąd wyjechać. Jak to jest zygzakiem szedł, nie mogłem go uprowadzić, no glajda nie z tej ziemi, nie spodziewałem się tego. Kurczę, było głęboszowane i miało tego nie być i kurczę, no i jest. Makabra jakaś. Tam jeszcze zabiło całą dyszę. To wszystko jest do czyszczenia. Dobrze go się nie urwałem. Siadasz na bok, nie wiem jak ja stąd wyjadę. Makabra jakaś jest. Ja nie wiem. Złożyłem to, bo tu nawet garnął ziemię. Tego to jeszcze nigdy nie było. Kurczę, nie spodziewałem się tego, że tak to się skończy. Nie wiem, może mi się... Najwyżej tutaj ten kawałek ominę. I dopiero drugi przejazd zrobię i... Nie wiem sam, ja pierniczę.
Kurczę, chodzić się nie da, aż się buty zapadają. No tego to się nie spodziewałem. Czy byłem pewien, że takiego czegoś tutaj nie będzie. Ale zaskoczenie zawsze jest jakieś, widzę. Dobra, sobie zaznaczę, od którego momentu zakończyłem to i dalej trzeba jechać, nie? Zaznaczyłem sobie kamieniami. Od tego momentu zacznę pryskać i jadę w tamtą stronę. Nie będę przecież wbijał żadnej flagi, nie? Kurde, jak to jest. Ale zaciągnął, ja pierdzielę. Dobrze tego nie urwałem. O matko. Trochę te końcówki poczyściłem. Też się pozabijały co niektóre. Ja pierniczę. No i kończę dzisiejszy dzień. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.